Gdy znajdziesz się w ucisku i spotka cię to wszystko w dniach ostatnich, jeśli wtedy zawrócisz do Pana, swego Boga, i będziesz słuchał Jego głosu, ponieważ Pan Twój Bóg jest miłosiernym Bogiem, nie opuści cię, ani cię nie zniszczy, ani nie zapomni o przymierzu z twoimi ojcami, które im poprzysiągł. Księga Powtórzonego Prawa, rozdział 4, wersety 30 i 31. Powyższy fragment, jak i cała Księga Powtórzonego Prawa, jest postrzegany przez wielu komentatorów jako prorocza mapa historii Izraela. Wielu z nich uważa, że powrót Izraela w roku 1948 był spełnieniem się proroctw o jego przywróceniu, nazywając go super znakiem czasów ostatecznych. Ci sami ludzie przyznają jednak, iż większość Żydów, którzy wtedy powrócili, byli ateistami i sceptykami. Aby zignorować fakt, iż Bóg nigdy nie obiecywał Żydom powrotu do ziemi w niewierze, ludzie ci, najwidoczniej w desperacji, wymyślili nową, nieopartą na żadnych tekstach biblijnych, doktrynę o tym, iż powrót ten miał mieć miejsce w niewierze Żydów. Ta fałszywa doktryna będzie tematem jednej z części tej publikacji. Teraz jednak skupmy się na kilku faktach z fragmentu Powtórzonego Prawa rozdziału 4. Po pierwsze, jeśli Powtórzonego Prawa 4 jest proroczą mapą historii Izraela, to całkowicie pomija ona jakąkolwiek wzmiankę o ponownym zgromadzeniu w jakimkolwiek czasie w niewierze. W rzeczywistości w wersecie 30 warunkiem Bożego błogosławieństwa jest pokuta i posłuszeństwo. Tak więc w kluczowym fragmencie dotyczącym dni ostatnich nie ma żadnego szczegółu na to, co niektórzy komentatorzy nazywają super znakiem czasów ostatecznych, a więc powrotem Izraela do ziemi w niewierze. Jest to delikatnie mówiąc istotny problem. Czy nie jest rzeczą logiczną, że gdyby Powtórzonego Prawa 4 był proroczą mapą dla Izraela w czasach ostatecznych, to fragment ten powinien zawierać jakąkolwiek wzmiankę o powrocie do ziemi w niewierze? Jeśli ponowne zgromadzenie w niewierze jest znakiem dni ostatnich, to czy nie powinno być ono zawarte w tym tekście o dniach ostatnich? Brak jakiejkolwiek wzmianki o powrocie w niewierze, a także nacisk na pokutę w przypadku powrotu z niewoli, stoi w sprzeczności co do zastosowania Powtórzonego Prawa 4 do wydarzeń z roku 1948. Po drugie, jeśli fragment ten dotyczy stanu Izraela w przyszłości, to wyraźnie przepowiada on, że w pewnym czasie Izrael ponownie popadnie w bałwochwalstwo i zostanie z tego powodu rozproszony.
Zauważmy wersety 25 i 28. Mojżesz powiedział, że kiedy Izrael znajdzie się w ziemi i zacznie czcić innych bogów, wtedy JHWH rozproszy ich do innych krajów, do niewoli i tam również będą czcić innych bogów. Czy milenialiści wierzą, że stanie się tak w pewnym momencie w przyszłości? Czy wierzą, że Izrael był winny bałwochwalstwa w 1948 roku? Fakt ten jest przez nich zupełnie ignorowany. Po trzecie, co najważniejsze, przymierze mojżeszowe, które oczywiście zawiera w swojej treści słowa z powtórzonego prawa, przeminęło. Dla tych, którzy uparcie trzymają się poglądu milenium w przyszłości, jest to problem nie do przeskoczenia. Przymierze mojżeszowe zostało na zawsze wypełnione i przerwane przez Chrystusa. Jeżeli zatem przymierze mojżeszowe, włącznie z fragmentem powtórzonego prawa 4, zostało usunięte na zawsze, to absolutnie nie można odwoływać się do niego jako mapy dla przyszłych wydarzeń dotyczących Izraela. Jedynym sposobem, aby powtórzonego prawa 4 lub powtórzonego prawa 30 mogła być zastosowana do przyszłości, jest przywrócenie przymierza mojżeszowego. Czy milenialiści wierzą, że przymierze mojżeszowe zostanie przywrócone? Z tego, co mi wiadomo, absolutnie nie. Jest to zatem, jak już wspomniałem, problem, którego zupełnie nie można i nie da się ignorować. Jeżeli przymierze mojżeszowe zostało na zawsze usunięte, to milenialiści nie mogą odwoływać się do przymierza mojżeszowego w przepowiedniach dotyczących współczesnych wydarzeń. Jeżeli przymierze mojżeszowe przestało istnieć, oznacza to, że wszystkie jego obietnice zostały już spełnione. Podsumujmy nasze dotychczasowe rozważania na temat powtórzonego prawa rozdziału 4. Milenialiści twierdzą, że fragment od powtórzonego prawa 4.30 jest kluczową proroczą mapą historii Izraela. Jednak milenialiści uczą również, że przymierze mojżeszowe, które jest zawarte w powtórzonego prawa rozdziale 4, zostało już na zawsze usunięte. Milenialiści nie wierzą, że przymierze mojżeszowe zostanie przywrócone. Mimo to milenialiści odwołują się do powtórzonego prawa 4, aby udowadniać, że wydarzenia z 1948 roku i wydarzenia takie jak Wielki Ucisk są wypełnieniem tego tekstu. Jak więc w imię rozumu można odwoływać się do unieważnionego przymierza jako podstawy dla przyszłych wydarzeń? Jeżeli to przymierze zostało usunięte, to także wszystkie jego postanowienia są też nieważne.
Jest zatem z gruntu nielogiczne, że milenialiści twierdzą, że przymierze mojżeszowe zostało na zawsze usunięte, a jednocześnie odwołują się do przymierza mojżeszowego jako mapy historii Izraela. W ten oto sposób jeden z najważniejszych w paradygmacie tych, którzy widzą dni ostatnie jako jeszcze przyszłe wydarzenie, tekstów dotyczących dni ostatnich, został ukazany jako nie mający racji bytu we współczesnym i przyszłym zastosowaniu. Księga Powtórzonego Prawa 4 nie jest eschatologicznym fragmentem o końcu świata, a więc końcu historii ludzkości. Jest to jeden z rzadkich tekstów, w którym termin dni ostatnie oznacza po prostu w czasie późniejszym. Fragment z Powtórzonego Prawa 4 nie może być absolutnie zastosowany do przyszłych wydarzeń bez przywrócenia przymierza mojżeszowego. Bóg natomiast usunął to przymierze w roku 70 na zawsze.